Challenge. Chcę kręcić pierwszy. Świetnie, cała góra różnych lodów. To spełnienie marzeń. Kate, twoja kolej. Kręci mi się w głowie. Co tam wypadło? O nie. Dlaczego jestem tak karana? Papryczki są takie ostre, nawet nie zdążę skosztować tego pysznego ciasta.
Awesome!
Twoje ciasto wygląda coraz groźniej z każdą papryczką. A moje lody tylko dodadzą tortowi smaku. Są kolorowe, piękne i bardzo smaczne. Wiem nawet, jak zrobić jeszcze ładniejszy tort. Zbuduję coś na samej górze. Moje lody są akurat w kubełku. Fajnie byłoby też, gdyby tort był jeszcze wyższy. Na przykład za pomocą kulek lodów.
Awesome!
Wow, jaki wysoki! Nie masz pojęcia, jakie to będzie pyszne. Zaraz spróbuję kawałek i opiszę bardzo szczegółowo. To jest niesamowite! Tak jak myślałem, bardzo smaczne. Kate, może chcesz spróbować? Oczywiście, że tak. Chcesz, ale nie dostaniesz. Po co ci moje ciasto, skoro czeka na ciebie taki duży tort z papryczką? No to do dzieła. Mam nadzieję, że po kilku kęsach nie wzniecę tu pożaru. Życz mi powodzenia. A moje usta płoną, co za koszmar! Nie zjem tego więcej. To są prawdziwe tortury. Tak? Czyli będę musiał użyć koła karnego. Zobaczmy, jaką karę otrzymasz.
Awesome!
Tabasco! To znaczy, że twój tort będzie jeszcze bardziej ostry. I użyję do tego właśnie sosu tabasco. Co ty robisz? Przestań! Z niebieskiego zrobił się teraz czerwony, to okropne. Teraz na pewno się spalę. Jeśli będzie pożar, to przez ciebie. Jakie to jest ostre. Już nawet nie czuję ust. Z twoich uszu wydobywa się para. Ojej, no to lecę. Dokąd? Kto dokończy ten tort? Najwyraźniej tym razem musimy zatrzymać koło. Lepiej zrobić to z zamkniętymi oczami. No i co tam jest? Majonez i ogórki? Nie planowałam robić sałatki. A będziesz musiała. Mam nadzieję, że mnie się poszczęści i dostanę coś smacznego. To nie fair, trzeba to powtórzyć.
No.
Wszystko jest fair. A jeśli będziesz oszukiwała, to dostaniesz koło karne. No właśnie, gdzie są moje czekoladowe prezenty? Uwielbiam Nutellę i Bueno. A ja będę musiała zrobić najbardziej kalorycznego burgera, jakiego widziałam. Majonez jest tak ohydny, jakby był zrobiony z samego tłuszczu.
A Nutella jest rewelacyjna. Mógłbym ją jeść cały czas. Jak mam wycisnąć majonez na ciasto? Jest taki gęsty. To po raz kolejny dowodzi, że jest bardzo tłusty.
Awesome!
Mam pomysł! Nutella też jest gęsta, więc będę pracować jak przy szpachlowaniu. Wystarczy, że na ciasto nałożę czekoladowy krem. To chyba najpyszniejsza szpachla, jaką kiedykolwiek robiłem.
Okay.
Teraz pozostało już tylko dokładnie rozłożyć masę na cieście. Dzięki temu będzie równomiernie pyszny. Też muszę tego spróbować.
Uh-oh.
Ups, teraz mam czekoladę na całej twarzy. To nawet fajne, przynajmniej spróbuję czegoś pysznego. Głupi majonez nadal nie chce wyjść. No dalej! No w końcu, ale wygląda po prostu obrzydliwie.
Bingo!
Coś jest nie tak z moim ciastem. Chyba nie jest wystarczająco równe. Muszę to sprawdzić. A ja w międzyczasie pożyczę twój wałek i rozsmaruję majonez po całym cieście. Już wiem! Muszę zrobić warstwę na górze nieco cieńszą.
Oh, really?
Co to jest? Skąd tu się wziął majonez? Kate, chyba wiem, kto jest za to odpowiedzialny. Zniszczyłaś moje ciasto. Dlaczego wcisnąłeś mi słoik na rękę? Żebyś mi więcej nie przeszkadzała. Pomóż mi teraz, jak mam to zdjąć?
Oh, no!
Sorry, nie mam czasu, muszę jeszcze rozłożyć czekoladki na torcie. To bardzo wymagająca praca tak na marginesie. Wyszło idealnie. A jak ja mam ułożyć ogórki? To jest większe wyzwanie, zwłaszcza z moją ręką w słoiku. Spójrz, jaki tort zrobiłem! Jest taki czekoladowy i taki duży. Ja też taki chcę. Dlaczego nie pozwolisz mi chociaż spróbować? A ja dam ci moje ciasto. Twoje? Nawet wygląda obrzydliwie. Nie, dzięki, wystarczy mi moje czekoladowe cudeńko. Jakie to jest dobre! Radzę każdemu spróbować takiego tortu. To są emocje nie do opisania. Ja też muszę spróbować. Niestety myślę, że nie będę tak zachwycona. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Moje ciasto jest okropne, fuj! No co tym razem wylosuję? Wow, wata cukrowa, wspaniale! Mam nadzieję, że ja też dostanę coś dobrego. Kurczę, jakieś świeczki?
To świeczki, które trzeba będzie zdmuchnąć. A ja będę na to patrzeć i się śmiać. Bo ja z kolei mam do zjedzenia mnóstwo waty cukrowej. Nie dość, że można ją zjeść, to można z niej zrobić prawdziwe wąsy. I nie tylko wąsy, również bródkę. A teraz jestem piratem. Wata cukrowa to naprawdę dobra rzecz. Jest pyszna, a przede wszystkim daje dużo radości. Zgadzam się. Ja też spróbowałam waty cukrowej. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Jest naprawdę pyszna. Pyszna? Jak śmiesz! Oddaj mi całą moją watę. Nie powiedziałam, że możesz jej dotykać.
Hey!
Będę nią dekorować tort. Każdy milimetr jest dla mnie bardzo ważny. Można z niej zrobić bardzo fajne figurki. Króliczki, a nawet kaczuszkę. Będą bardzo fajnie wyglądać na moim już pysznym i dużym torcie. Teraz nadszedł czas, aby go spróbować. Jakie to jest dobre, tak jak myślałem. Ciasto ze świeczkami jest fajne, ale jak je zjeść? Po prostu je zdmuchujesz i tyle? Ale wygląda to bardzo fajnie, trzeba przyznać. Zgadzam się, tort wyszedł rewelacyjnie. Teraz nadszedł czas na zapalenie świeczek. Raczej na to, żeby je zdmuchnąć. Myślisz, że to jest śmieszne? Włączyłeś alarm. Teraz wszyscy będziemy mokrzy. Co ja zrobiłem? Nic nie widzę, głupia woda. Tom, to wszystko twoja wina. Dobrze, że przynajmniej ciasto nie uległo zniszczeniu. A moje uległo. Mimo to nadal jest niesamowicie smaczne.
Awesome!
Dobra, czas, żebym ja spróbowała. Czuję smak świeczki, ale tort i tak jest świetny. Cieszę się. Kurczę, dostałam taką małą pizzę. A ja dostałam średnią w normalnym rozmiarze. Dziewczyny, ja mam ogromną pizzę. Jak mam ją zjeść? Zacznijmy ode mnie. Szybko uporam się z moją pizzą.
Okay.
Przynajmniej się nie pobrudzę. Pizza na kilka kęsów. Skończyłam, teraz ty, Eni. A, no właśnie, zapatrzyłam się na ciebie i przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Pokroję ją, ale nie na trójkątne kawałki, to zbyt banalne. Chcę pizzę w kształcie spiralki. Patrzcie. Czy ktoś kiedyś jadł w ten sposób? Oczywiście, że nie. To moja autorska metoda. To naprawdę szybki sposób na zjedzenie pizzy. Jedzenie trójkątów już wyszło z mody. Voila, gotowe. O, moja kolej! Też mam autorską metodę. Ułożę wszystkie kawałki pizzy jeden na drugim i wyjdzie mi pizzowy torcik. Gotowe. Można spróbować i cieszyć się smakiem.
Awesome!
Dziewczyny, pizza jest pyszna. Tylko troszkę mi się zejdzie z tym jedzeniem. Poczekacie? Jill, mam pomysł. No dalej, Nancy, Nancy, dasz radę! Jesteś wojowniczką, Nancy, nie poddawaj się. No dalej, dalej! Jestem wojowniczką, zjem to wszystko. Dałam radę, zjadłam! Brawo, pomogłyśmy jej. Brawo, Nancy. O, znowu mam malutką porcję. A ja dostałam ogromnego chupa chupsa. Ogromnego? Mojego jeszcze nie widziałaś. Jill, co to za mikrus, którego trzymasz? To nie mikrus, to mój mały chupa chups. Nie szkodzi. Może jest mały, ale na pewno jest pyszny. Nancy, spójrz na Jill, ona je pustego patyczka. Z czego się śmiejecie? Oj, lizak się skończył, a ja dopiero się rozsmakowałam. Nancy, twoja kolej. A właśnie. Tylko jak go otworzyć? Szybko i łatwo. Oj, Enid, przepraszam.
Sorry.
Na czym to ja skończyłam? Jaki pyszny. Będę go lizać całą wieczność. Mam pomysł. Co, szklanka? Zgadza się. Trzeba tylko użyć troszkę ognia. Dziewczyny, zaraz zrobi się gorąco. I oto mój wielki chupa chups zamienia się w słodki napój. Spróbujmy. Chupa chups w stanie płynnym jest nawet lepszy niż w stanie stałym. Jaka szkoda, że się skończył. Nancy, uważaj, wręcz obawiam się o swoje życie. Przestań tyle gadać, Eni. Pospiesz się i zjadaj swojego lizaka. Właśnie, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jaki ciężki, dziewczyny, nie dam rady go podnieść, pomóżcie mi. Ciągnij! Ciągnij! Uff, jestem wykończona. Potrzebujemy mocnego sprzętu, takiego jak młotek. Dziewczyny, uważajcie! Ten chupa chups ma pecha. Zaraz go załatwię. Jeszcze kilka ciosów. Na pewno pęknie. Jeszcze tylko troszkę. Hurra! Gotowe. Mój plan zadziałał. Nikt nie da rady w pojedynku z młotkiem. Spróbuję. Pyszne. Chcę więcej i więcej i więcej. Już niewiele zostało. Zjem wszyściutko. O nie, mam najmniejszą butelkę Coca-Coli na świecie. A ja w końcu dostałam normalną porcję. Pasuje mi. Spójrzcie tutaj. To gigantyczna butelka Coca-Coli. Ojej, Nancy, to ma być butelka? Taka malutka? Nie słuchaj, Eni, buteleczko. Jesteś najsłodsza na świecie. I na pewno najsmaczniejsza.
Pyszniutkie. Chcę jeszcze. Co? Już się skończyło? Nie martw się, Nancy. Będę kontynuować. Teraz skosztujemy mojego żelu o smaku Coca-Coli. Och, jest taki słodki i obłędnie pyszny.
All right, all right.
I co mam zrobić z tym czymś na dnie? To najlepsza część. No chodź tutaj. Ojej, mój palec utknął. O nie.
Okay.
Nie martw się, pomogę ci. No dalej. Nancy. Prościzna, potrzebujemy oleju. Chodź do mnie, paluszku, uratuję cię. Proszę bardzo. Teraz możesz go wyciągać. Gładko poszło. Nie dziękuj mi. Eni, kontynuuj. Z chęcią. Otwieramy. Oj, znowu coś ciężkiego. Dlaczego wszystko, co ogromne, jest takie ciężkie? Ale jest super smaczne. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne. Ale to jest po prostu czad. Wyglądasz okropnie. Co ty mówisz? Zaraz się obliżę. I znowu mam najmniejszą tabliczkę czekolady. A mnie taka wystarczy. Dziewczyny, mam czekoladowego giganta. Zobaczcie, jaki jest ogromny. O, mam pomysł. Dla małej tabliczki czekolady mała kuchnia. Muszę pięknie zjeść tę tabliczkę czekolady. Potrzebuję malutkiego garnka. Postawię go na kuchence. Do środka włożę moją małą czekoladkę. Dodam do niej mleka. Włączamy i czekamy. Zaczęła się topić, hurra! Wyszła mi gorąca czekolada. Nalejemy ją do malutkiej filiżanki. To jest takie słodkie, aż szkoda próbować. Jakie pyszniutkie. Skończyłam? No dobra, trudno. Kto następny? No w końcu. Uwalniamy czekoladę z opakowania i gryziemy. Co może być lepszego niż jedzenie jej w ten sposób? Skończyłam. Co jest? Dawno nie jadłam czekolady, tęskniłam za nią. Okej. A jak ja mam zjeść swoją porcję? Mam pomysł. Dziewczyny, uważajcie, skupcie się. Jaka piękna. No to zaczynam. Zebrałam wszystkie swoje siły, aby połamać tę ogromną tabliczkę czekolady tak bardzo, jak to tylko możliwe. Nancy, ale z ciebie Hulk. Nie tylko to potrafię. Zaraz stworzę tu prawdziwą sztukę. Voila! Czekoladowy domek gotowy. Budowa budową, ale nikt nie odwołał degustacji.
Jakie pyszne! Mam pomysł. Spójrzcie, jestem w domku. I dach jest całkiem smaczny. Dziewczyny, nie patrzcie tak na mnie. To moja czekolada. Zjem ją całą. Och, ściany są trochę ciężkie. Jak smakują? Oczywiście, że dobrze. Już niewiele zostało. Już prawie skończyłam. Ostatni kęs. I gotowe! Hurra! W końcu mi się poszczęściło. Gigantyczne Oreo, całe moje. Wow, naprawdę masz szczęście. A my nie. Ja dostałam najmniejsze ciastko. No dobra, nie będę przeciągać. Muszę je dobrze wykąpać w mleku. Próbuję. Pyszne. Mam jeszcze mleko. Napiję się troszkę. Dziewczyny, za was. Oj, tu jest naprawdę dużo mleka. Ale nie mogę przestać, też dobrze smakuje. Co tam? Kto następny? Nancy. A, tak, tak. Teraz ja. Wygląda pysznie. Uwielbiam Oreo. Ale Oreo bez mleka to nie Oreo. Kapitan Oreo wyrusza w długą podróż do Mlecznych Wybrzeży. O nie, kapitan zgubił się w Mlecznym Oceanie, znajdę cię. Pyszności. Ej, Oreo, co ty? O, znalazł się kapitan Oreo. I tak cię zjem. Nie uciekniesz przed krwiożerczą Nancy. Skończyłam. Jill, zostałaś tylko ty. To prawda. Szklanka mleka jest za mała, ale i tak warto spróbować. No co jest? Jill, no przecież widzisz, że szklanka jest za mała. Nie szkodzi, mam pomysł. Wyleję mleko na Oreo i gotowe. Spróbuję. Dziewczyny, bez mleka też jest naprawdę dobre. A co mamy w środku? Potrzymaj to, Eni. Ale dużo kremu. Dzięki. Uwielbiam Oreo. Jest takie dobre. Ach, to chyba koniec. Chcę pączka z lukrem. Nie ma problemu. Babcia wszystko dla ciebie przygotuje, moja droga. No to nie jest trudne. Ojej, babciu, kiedy miałaś czas, żeby zagnieść ciasto? A ja nie tylko zagniotłam ciasto, ale jestem już gotowa, żeby smażyć ładne, rumiane pączki. Mam nawet specjalną formę do ich wycinania. A do smażenia użyję więcej oleju. Dzięki temu pączek wyjdzie soczysty w środku i chrupiący na zewnątrz. Ciekawe, czy dam radę zrobić to samo? Co w tym trudnego? Bierzesz foremkę i wycinasz z ciasta właśnie w ten sposób. Jane, kochanie, uważaj, straszysz babcię.
Dobra, dalej trzeba wziąć olej, prawda? Pamiętam, że trzeba go nalać dosyć sporo. A skoro go już wlałam, to muszę zwiększyć ogień. Zrobię wspaniałe pączki. No to zaczynam. Ojej, co tu się dzieje? Pomocy, ratunku! Jak tu dużo dymu! <laughs> Kuchnia to nie miejsce dla dzieci. Mam prawie 12 lat i poradzę sobie z tym dymem. Masz! Proszę bardzo. Oj, powinnam pewnie wyłączyć kuchenkę. Chyba minęło, ale moje pączki nie wyglądają zbyt dobrze. Nie nadają się. Muszę je wyrzucić. Jane, wystraszyłaś babcię. Co w tym takiego trudnego nie rozumiem? Mam już wszystko gotowe. Pączki są ładne i chrupiące. Jako nadzienie dodam sosu truskawkowego. A teraz trzeba zanurzyć pączka w polewie. Przygotowałam ją wcześniej, dodając różowy barwnik spożywczy. Pozostaje udekorować i voilà! No nieźle ci wyszło, babcia nie potrafi zrobić ich tak ładnie. Ale kto powiedział, że babci wyjdą nieładnie? Znam sekret dobrego pączka. To cukier puder na wierzchu, proste i pyszne. Dobra, co ja mam robić? Nie mam już żadnych składników spożywczych. Oprócz sera. Chyba wpadłam na genialny pomysł. Ser jest tak samo lepki jak ciasto. Dlatego zamierzam zrobić z niego pączki serowe. I dodam do nich posypkę z okruszków chipsów. A macie chipsy! Co tu się dzieje? Trzęsienie ziemi? Nie, to twoja wnuczka szaleje. Spokojnie, nie szaleje, ale gotuję dla Glorii. No i czas na moją posypkę. Mogę w niej obtoczyć pączka. Jak wspaniale! Tylko czegoś tu brakuje. Wiem! Aby pączek smakował lepiej, trzeba go dobrze usmażyć. I najlepiej zrobić to prosto na kuchence bez patelni. Bo tak jest weselej. Jane, no ile można się wygłupiać? Ciekawe, które danie wygra w pierwszej rundzie? Domowe pączki babci? A może pączki z lukrem szefowej kuchni? A może serowy przysmak od siostry Jane? Wow, nie mogę się skupić! Jakie piękne różowe pączki i takie pyszne! Mają moje ulubione truskawkowe nadzienie. Te wyglądają tak zwyczajnie. I smakują też zwyczajnie, nie jestem pod wrażeniem. Ojej, jaki ciekawy pączek! Będę musiała spróbować. To ser! Rozciąga się i rozpływa w ustach. Jest pyszny! Ale co wybrać? Już postanowione. Pączki z truskawkami wygrywają! Wiedziałam, szefowa Emma do usług. Teraz mam ochotę zjeść sałatkę. Jaką sałatkę? Cezar, najsłynniejsza sałatka. Umiem kroić, pokroję wszystko na małe kawałki.
Ojej, moja droga, no przestań się tak zachowywać, młoda damo. W kuchni trzeba być ostrożnym, zwłaszcza z nożem w ręku. Warzywa trzeba zgrabnie pokroić i ładnie ułożyć na talerzu. No i kurczak, delikatny, soczysty, pyszny kurczak. Należy go pokroić i dodać do warzyw. Pięknie. Nie powiedziałabym. Teraz pokażę wam, czym jest piękny sposób podania sałaty. A żeby to zrobić, wrzucę całą masę zieleniny do blendera. Następnie dodaję do niej troszkę wody. Uuu, to jakaś papka. To nie papka, Jane, to wysoka kuchnia. Powstałą masę należy szybko schłodzić, aby powstała galaretka. I można rozłożyć ją na talerzu. Właśnie tak. Ojej, no nieźle! Teraz można dodać troszeczkę warzyw. No i oczywiście pierś z kurczaka. Ale to nie wszystko. Mała buteleczka oleju. Bo piękno tkwi w szczegółach. Ojej, kto mi psuje danie? Nie można zepsuć dania serem. Czyż nie tak, Jane? Tak, babciu. A co ja mam robić? Nie miałam czasu na krojenie. Jane, znowu się wygłupiasz. Co za masakra. Wygląda jak góra resztek. Takie danie z pewnością nie wygra konkursu. Trzeba coś wymyślić. Wiem, zrobię ci taką sałatkę, Gloria, że nie trzeba będzie niczego siekać. Po prostu połamię to na małe kawałki, dodam żelkowe oczy i pianki marshmallow. Chcę też dodać więcej żelków. I gotowe! Jakie piękne i pyszne dania wymyślili nasi uczestnicy konkursu. Ale czy Gloria je polubi? Już za chwilę się o tym przekonamy. Zacznę od tego. Ojej, to jakaś zielona galaretka? Zabawne. Spróbuję. Fu, to obrzydliwe. Nie, daję tej sałatce kciuka w dół. A ta wygląda całkiem zwyczajnie. Prosta sałatka, prosty smak. Nic specjalnego. Wow, jak fajnie! To sałatka z żelkami, gumą i galaretką. Co za pyszne połączenie. Bardzo mi się podoba. Wybieram ją jako zwycięzcę. O tak! Hurra, wiedziałam! Przybij piątkę, siostrzyczko. Gloria, nie przyciągaj! Chcę zjeść jajka. Nie mogło być łatwiej. Babcia sobie poradzi. Nawet siostra potrafi to zrobić. Wleję troszkę oleju i rozgrzeję patelnię. Babciu, daj mi też trochę. Nie leje się. Dlaczego kapie tak mało oleju? Potrząsnę mocniej butelką. Ojej, chyba ją zepsułam. Jane, no co ty? Dobra, babcia już może gotować. Rozbiję dwa jajka, o tak. Ja też rozbiję. Ojej, jak to? Jestem taka nieostrożna. Nie no, nikt już nie robi jajek w ten sposób. Oto co zrobię. Zacznę od podgrzania śmietanki. Dodam skórkę pomarańczową i sekretny składnik. Dzięki niemu powstanie danie jak z najlepszych restauracji. Teraz pokroję brzoskwinie i do nich też dodam tę specjalną substancję do gotowania molekularnego.
Czas stworzyć trochę kulinarnej magii i usmażyć kilka jajek molekularnych. Wow, widziałam to na YouTubie. Jane, uważaj! O nie, moje jajka, wszystko się pali! Co za masakra, na pewno nie wygram. Mała Gloria i tak nie będzie głodować. Jajka babci wyglądają przepysznie. Jane, no nie masz szans w tej rundzie. Czy Gloria polubi kuchnię molekularną? Przekonajmy się o tym właśnie teraz. Od czego zacząć? Chcę spróbować tego. No nie jest złe. A co to jest? Nie no, nie będę tego jadła. A tu jest jakieś nietypowe danie. Ojej! Jest słodkie! Jakie dobre! Uwielbiam to! Wybrałam zwycięzcę. Tak, wiedziałam! Babciu, no spójrz! Chcę zjeść kanapkę. Oczywiście, kochanie. Chętnie spróbuję, nie możecie wygrać tej rundy. Kanapka prościzna. Ja zawsze jem tosty z nutellą, tylko tym razem zrobię coś smaczniejszego. Mam zamiar dodać więcej nadzienia. Moje ulubione pianki marshmallow, tabliczkę czekolady z truskawkami i słodko-kwaśne żelkowe języczki. Ach, jak to pysznie wygląda! Ale myślę, że tej kanapce czegoś jeszcze brakuje. O tak, słodkiego żelu i kwaśnych, strzelających cukierków. Co za wspaniały pomysł wpadł mi do głowy. No to dość oryginalne, myślę jednak, że lepiej trzymać się tradycyjnego przepisu. Musztarda, szynka, ser, liście sałaty i wszystko razem składamy. A teraz można smażyć kanapkę do uzyskania chrupkości z obu stron. Nie no, babciu, najpierw trzeba podpiec chleb, a potem dodać nadzienie. Nie powinno być gorące. A głównym przysmakiem będą ślimaki. Co? Ślimaki? Co za smród! Raczej co za zapach. Tak właśnie pachnie Paryż. A teraz możemy to przełożyć na talerz i w następnej kolejności dodam owoce morza. Wspaniale! A na koniec dorzucę jeszcze ser pleśniowy. Babcia źle się czuje. To kulinarne arcydzieło. Niewiarygodne, przeszłam samą siebie. Ja też zrobię fajną kanapkę. Oj, czekolada się roztopiła, ale wiem, co mogę z tym zrobić. Trzeba wziąć miskę z wodą i wrzucić do niej sporo lodu. Teraz można rysować wzorki czekoladą, a ona będzie zastygać w dowolnym kształcie. Widziałam ten lifehack na TikToku. Brawo! Wszystko gotowe! Tyle różnych kanapek. Co wybierze Gloria? Zwykłą kanapkę babci? Słodki cud siostry czy kulinarne arcydzieło Emmy?
Ojej, jaka niezwykła kanapka. Fuj, ma nieprzyjemny smak, to ślimaki, co za ohyda. To trzeba wyrzucić. Jakie słodkie serduszko. Jakie to pyszne! Uwielbiam słodkie kanapki. Ta porcja z kolei wygląda dosyć zwyczajnie. Ale też jest pyszna. Jest najlepsza ze wszystkich. Wybieram ją jako zwycięzcę. O tak, babcia to zrobiła. Starałam się.